Druga kolejka zmagań w Elite Round eliminacji do Mistrzostw Europy U siedemnaście i przed Polakami mecz o wszystko, w dodatku z rywalem z najwyższej półki. Na Cappielow Park reprezentacja Polski grała z Portugalczykami, którzy w pierwszym meczu pewnie wygrali ze Szkocją dwa do zera. Dwie personalne zmiany dokonane przed tym meczem przez trenera Przemysława Małeckiego. Jedna wymuszona, pauzującego za czerwoną kartkę Filipa Marchwińskiego zastąpił Hubert Turski. Druga zaś to pojawienie się w wyjściowej jedenastce Nikodema Niskiego kosztem Jakuba Niewiadomskiego. Porażka z Rosją postawiła naszą reprezentację w trudnej sytuacji, więc od początku biało-czerwoni musieli zaatakować. To trzecia minuta meczu. Nicola Zalewski dostał piłkę na lewej stronie i popędził w kierunku pola karnego. Popatrzmy, nawinięty Tomasz Sztewesz, strzał, ale zablokowany. Jeszcze Zalewski dryblował w polu karnym, no ale drugiego uderzenia już nie było. Odważnie rozpoczęli ten mecz podopieczni trenera Małeckiego, a to już kolejna okazja. Dośrodkowanie iskry na głowę Turskiego i gdyby ten drugi poszukał strzału nogą, a nie głową, to mógłby być gol na jeden zero. Tak się jednak nie stało, a w kolejnych fragmentach to Portugalczycy zabrali się za ofensywę. Dziesiąta minuta na zegarze, piłka do Fábio Silwy, który z obrońcą na plecach świetnie zagrał do Pedro Brazão. Brazão stanął przed wyśmienitą okazją, no i niestety jej nie zmarnował. Portugalia na prowadzeniu. Po niezłym początku Polaków gol zdobyty przez podopiecznych Emilio Peixe. Zobaczmy jeszcze raz tę sytuację na powtórce. Duża zasługa Fábio Silwy. Świetnie zastawił piłkę przed Bejgerem i wyłożył ją do Brazão. No ale Silva to jeden z liderów tej reprezentacji, więc można się było spodziewać, że naszych obrońców czeka trudna przeprawa z tym zawodnikiem. Niespełna dwadzieścia minut później znów w ofensywie Portugalia. Znów piłka pod nogami Brazão, choć tym razem dociera ostatecznie na drugie skrzydło. Gerson postanowił uderzyć. Zrobił to mocno, precyzyjnie, dokładnie tak samo jak trzy dni wcześniej w meczu ze Szkocją. Jeszcze raz widzimy, jak uderzył Gerson, jak zdobył tego gola na dwa do zera. Wyciągnął się Bieszczad, ale piłki nie był w stanie sięgnąć. Po pół godziny przegrywamy dwiema bramkami, no a sytuacja biało-czerwonych staje się naprawdę trudna. Przy korzystnym układzie wyników remis pozwoliłby nam jeszcze wierzyć w awans do samego końca, ale porażka sprawiałaby, że te szanse byłyby już tylko iluzoryczne. Tutaj widzimy strzał Kozłowskiego, ale takimi uderzeniami nie można zaskoczyć Samuela Soaresa. Zaskoczył za to wszystkich dwie minuty po tym strzale Fábio Silva. Wydawało się, że z praktycznie zerowego kąta nie będzie w stanie nic zrobić, ale napastnik F C Porto kopnął piłkę tak, że ta odbiła się od słupka. Do szatni zawodnicy schodzili przy stanie zero do dwóch, no a Polacy od początku drugiej połowy byli postawieni pod ścianą. Personalna decyzja przed drugą połową. Na boisko nie wyszedł już Hubert Turski, którego zastąpił Daniel Dudziński.
Liczyliśmy przed tym spotkaniem, że uda się wziąć rewanż za starcie tych drużyn sprzed kilku miesięcy podczas Pucharu Syrenki. Tam biało-czerwoni prowadzili jeden do zera, dwa do jednego, a ostatecznie po wyrównanym boju przegrali tylko trzy do czterech. Tutaj, żeby powalczyć o punkt, trzeba się było w drugiej połowie solidnie napracować. Jedna z najgroźniejszych okazji Polaków, minuta pięćdziesiąta piąta. Przytomnie rozegrany wrzut z autu, piłka do Michała Rakoczego, który popędził w kierunku bramki, ale potężnie zbudowany golkiper Portugalczyków wygrał ten pojedynek. Okres między pięćdziesiątą piątą a sześćdziesiątą minutą to był czas, w którym zdecydowanie mogliśmy Portugalię ukuć. Krótko po tej okazji znów uderzał Rakoczy, tym razem głową, ale znów na posterunku Soares. Teraz minuta sześćdziesiąta. Wprowadzony na boisko z ławki Dudziński posłał świetną prostopadłą piłkę do Rakoczego. Kapitan naszej reprezentacji uciekał obrońcom, ale ostatecznie siła złego na jednego. Nie udało się oddać choćby strzału. Niezły, obiecujący start drugiej połowy. Pojawiła się wiara w to, że można jeszcze odwrócić losy tego meczu, chociaż w sześćdziesiątej czwartej minucie mogło być już po wszystkim. Szybki kontratak Portugalczyków, Fábio Silva zagrał do Enrique Pereiry, strzał Pereiry wybronił Bieszczad, po chwili dobijał jeszcze Silva, ale tutaj uratował Polaków od utraty gola Łukasz Bejger, który wybił piłkę w ostatniej chwili z linii bramkowej. Trener naszych rywali wymienił w pięćdziesiątej dziewiątej minucie parę skrzydłowych, którzy zdobyli w tym meczu po jednym golu, a zmiennicy też chcieli pójść w ich ślady. Strzał Pereiry już widzieliśmy, to natomiast próba Bruno Tavaresa. Wszystko zaczęło się od niesłychanie mocnego wyrzutu Soaresa. Tavares uderzał lewą nogą, ale nad poprzeczką ten jego strzał. Ostatni kwadrans tego spotkania, czasu więc coraz mniej, no ale ciągle jest wiara w szeregach biało-czerwonych. W siedemdziesiątej dziewiątej minucie nadarzyła się okazja do wykonania stałego fragmentu gry. Rzut wolny z lewego sektora boiska. Nicola Zalewski będzie dośrodkowywać. Popatrzmy, fatalne zachowanie Soaresa. Ten pewny dotychczas punkt Portugalczyków teraz zachował się bardzo źle i na Cappielow Park w Greenock znów robi się bardzo ciekawie. Popatrzmy raz jeszcze. Wzrost Soaresa sprawił, że wydawało się, że ma wszystko pod kontrolą, no ale w pozornie banalnej sytuacji się pomylił. Mało brakowało, a minutę później ta bramka nie miałaby już żadnego znaczenia. Portugalia poszukała błyskawicznej odpowiedzi. Kizera zagrał do Fábio Silvy, ten stanął oko w oko z bramkarzem, ale Kacper Bieszczad strącił piłkę na słupek. Wielkie emocje w końcówce tego spotkania. Polacy uwierzyli, że są tu w stanie powalczyć o remis. Między innymi Wędrychowski i Górski pojawili się na boisku na końcowe fragmenty tego meczu. osiemdziesiąta piąta minuta, dośrodkowanie na głowę tego pierwszego, ale Marcel Wędrychowski nie był w stanie zamienić tej sytuacji na gola. To była naprawdę dobra okazja, ale znów zabrakło pozytywnego zakończenia. Wszystko do przodu rzucili biało-czerwoni w końcówce. Kolejna próba. Biegański do Kozłowskiego, ten uderza, ale prosto w bramkarza.
Cztery doliczone minuty nie przyniosły już Polakom okazji do wyrównania, a mecz zakończył się wygraną Portugalczyków. Po tej porażce pozostało jeszcze naszej reprezentacji trzymać kciuki za Szkotów w meczu z Rosją, rozgrywanym tego samego dnia po południu. Rosjanie jednak wygrali pewnie trzy do zera i w ten sposób pozbawili Polaków już choćby matematycznych szans na awans na Euro. Stawką wtorkowego meczu ze Szkocją będzie więc wyłącznie uniknięcie ostatniego miejsca w grupie, natomiast awans już dziś mogą świętować Rosjanie i Portugalczycy.